Chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć taką historię o odrzuceniu, wykluczeniu. Byłam w podstawówce, bodajże druga klasa podstawówki, trzecia może. I w ogóle w podstawówce do jakiegoś tam etapu, do siódmej klasy gdzieś byłam często wykluczana z moich grup koleżeńskich z różnych względów. I akurat wtedy druga, trzecia klasa zbliżała się taka impreza choinkowa u mnie w szkole i mieliśmy przygotować występy na minilistę przebojów. No i większość moich koleżanek z klasy przygotowywała występ znanego na tamten czas zespołu. I wystartowałam do klasy, w której miały mieć próby, żeby też wystąpić razem z nimi, natomiast one zamknęły mi drzwi przed nosem, kolokwialnie mówiąc, i powiedziały, że nie chcą, żebym z nimi występowała i nie będę z nimi w tym zespole. Może liczba członków się nie zgadzała, nie wiem. W każdym <laughs> razie zrobiło mi się oczywiście bardzo przykro, szczególnie, że to była kolejna sytuacja, jakby, gdzie pokazywały mi wyraźnie, że nie chcą ze mną się kolegować. Wróciłam do domu, popłakałam się i moja mama zadała mi wtedy pytanie, czy chciałabym wystąpić. I powiedziałam, że tak, no ale one nie chcą ze mną wystąpić. I moja mama wtedy poprosiła moją kuzynkę, która uczyła mnie języka angielskiego i była uzdolniona artystycznie, żeby pomogła mi przygotować się do jakiegoś występu, żebyśmy znalazły jakąś piosenkę, jakiś zespół, wokalistkę, solistkę. No bo byłam jedna, <laughs> zostałam jedna do tego występu. No i ona przygotowała mnie na tę minilistę przebojów. Ja chyba ją nawet wygrałam, ale to już jakby nie ma znaczenia. Najważniejsze jest to i przypomniała mi się ta sytuacja, kiedy w ostatnim czasie doświadczyłam jakiegoś rodzaju wykluczenia, odrzucenia, zamknięcia drzwi, jakkolwiek to nie nazwać, bo w życiu doświadczamy często takich sytuacji. I przypomniała mi się właśnie tamta historia i zadzwoniłam podziękować mojej mamie, że ona pokazała mi wtedy, że kiedy zamykają ci drzwi, kiedy gdzieś cię nie chcą, kiedy cię wykluczają, to nie załamuj się, tylko znajdź swoją drogę i zrób to, w co wierzysz, co chcesz, co wiesz, że jest dla ciebie do zrobienia. Trzymajcie się ciepło.